Witam serdecznie wszystkich czołgistów. Dzisiaj zajmiemy się, jak działa system LEAD w Leopardzie 2A4. To jest taki system, który pomaga komputerowi balistycznemu wprowadzić prawidłowe dane na poprawkę na cel poruszający się z pewną określoną prędkością. LEAD nie zadziała wtedy, jeśli cel będzie robił zygzaki lub będzie zmieniał prędkość. A więc przejdźmy do praktyki. Mamy na oku cel T-72. Naświetlamy go laserem. Aktywujemy leada. Po czym cały czas mając celownik na celu strzelamy. Aha. Dobra, powtórka. Naświetlamy cel laserem. Aktywujemy leada. Po czym strzelamy. No to już było definitywnie trafienie, aczkolwiek nie zrobiliśmy mu większej krzywdy. Więc jeszcze raz, naświetlamy cel laserem. Aktywujemy leada, cały czas trzymając celownik na celu, po czym strzelamy. O, właśnie tak.